Hej, hej, cześć, z tej strony Docentus i witam w kolejnym, ostatnim odcinku z budowy tego oto domku. Nie tego, tego. Ostatnio zbudowałem samochód sportowy, który le- jedzie lewą stroną. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale dopiero wpadłem na to, jak żeście mi napisali w komentarzu. No ale była już noc, tak jak i teraz jest, także nie wiem, co dzisiaj wymodzę. Moi drodzy, ten oto domek kończymy sobie powolutku. Tak myślę właśnie, żeby na początku odcinka zawsze o, chociażby tak poglądowo oblecieć. I dobra, i teraz tak, został nam jeden pokój. Tak jest. Tutaj, moi drodzy, zamieniłem na latarnię. Moim zdaniem w łazience dużo lepiej to będzie wyglądało. I teraz tak, pisaliście, żebym zrobił akwarium, jakieś wieszaki, jakieś, nie wiem, wieszaki na kurtkę, <laughs> no to zrobimy. Także pełna tutaj improwizacja będzie. Dajmy tutaj dwa wieszaki na kurtkę. Dajmy tutaj, o, siedzisko. Do tego wrzućmy, żeby to siedzisko nam wyglądało, tabliczka. Tak, jedną z tej strony, drugie z tej, a takie małe krzesełko, nie? Ściągamy sobie albo jakąś kurteczkę, szlafrok zakładamy, bo tu sypialnia przecież jest niedaleko. No i tak, zastanawiałem się, co tutaj możemy zrobić i moi drodzy, myślę, że możemy zrobić takie miejsce, gdzie będzie mm, taki music box, coś w tym stylu. Czekajcie, a tutaj na górze coś takiego byśmy zrobili. Dołożymy do tego kamienną płytę tu i tu. A na górę damy jakiegoś kwiatka. Myślę, że damy na przykład takiego. A dzisiaj będzie bardzo króciutki odcinek. Można jakąś czachę dać, jak ktoś lubi te klimaty. Tutaj z tyłu jeszcze walnę obraz. I moi drodzy, zrobimy akwarium, takie akwarium, jakiego jeszcze nie robiłem. E, obraz, obraz, sorry, ale mam bardzo spóźniony refleks, bo już śpię na siedząco. To nawet tak spoko wygląda, nie? O, jeszcze musimy tutaj zrobić jakieś źródło oświetlenia.
W tą dziurę myślę, że możemy sobie dać o, dwa zielone takie listki. By się już ciemno robiło. Nie, jest ok. I moi drodzy, zrobimy sobie jeszcze coś w tym stylu. Wezmę to, czyli płytkę i tutaj zrobię taki sufit, ale nie chcę, żeby on był taki zwykły, też nie chcę, żeby był czarny. Zrobię dwa takie, dwie takie szyny. No, pach. I wygląda to tak, czy co? To nawet bym dołożył, o. Wygląda to, że to dodaje jakiegoś takiego dodatkowego szczegółu. Słupek endu. Hmm. Może weźmy czarną szybkę i może weźmiemy sobie latarnię i dajmy tu raz z dwa odstępu może i tutaj damy i dwa odstępu i tutaj. I dajmy sobie tak, jeden żerandolik, drugi żerandolik. Jak to wygląda, jak to? Całkiem spoko. Wiecie co, to mi się nie podoba. Więc tutaj zrobiłbym coś takiego, takie proste przejście. Być może można byłoby, co to jest też czarne, aha. Można byłoby zrobić tutaj coś takiego. Pewnie, że można byłoby, bo się zmieścimy, a to nawet fajnie wygląda. Dlatego to też tak zrobimy. No i moi drodzy, teraz tak, zostało nam już tylko do zrobienia akwarium, więc to akwarium zrobimy na raz, dwa, trzy, na trzy. A tutaj sobie co zrobimy? Jakieś półeczki jeszcze obok. Co wy na to? O, takie półeczki. No i spoko, na górę można jakąś czachę walnąć. Bądź głowa smoka. O, takie trofeum zdobyte. Czekajcie, tego jeszcze nie używałem. Wow. <laughs> Trochę tekstury się nachodzą. Nie podoba mi się to za bardzo. Ale poczekaj, jak cię smoku dam tu. Oj, cholerka. Czekajcie, czekajcie. Ale nie do końca mi się podoba to, bo no, widzicie.
No dobra, można dać tutaj tą głowę smoka, nie trzeba. Można dać coś innego. Ale okej, zróbmy sobie akwarium. Akwarium zrobimy sobie takie na trzy. Zmieńmy tylko pogodę, już jestem. Okej. Jestem już z powrotem. I teraz tak, moi drodzy, to wywalmy, to wywalmy, to wywalmy, to wywalmy, to wywalmy. Zrobimy sobie taki fajny myk. Włączamy sobie tak i wpisujemy G I W Docentus P A R R I R. Coś takiego. Wy musicie swój nick wpisać i wtedy w ekwipunku pojawia się wam bariera. I tą barierę damy tu, tu i tutaj sobie. Trzy takie sztuki. I jeszcze zanim zrobimy dalej, to myślę tak, tu i tu damy takie fajne dwie szafeczki, a no może nawet z czarnego dywanu. Otwierane w, jedna w tą stronę, w tę stronę, a druga w tę. A można nawet, by nie było. O, o proszę. I to jest nasza podstawa tego akwarium. Tam trzymamy filtry, yy, napowietrzacz jakiś, kurczę, nie wiem, nawożenie C O dwa na przykład. I teraz kolejny elemencik, to bierzemy sobie wiadro wody i to wiadro wody wylewamy tak. Tu, tu i tu. I patrzcie, jakie piękne akwarium. To jeszcze nie jest koniec, to jeszcze nie jest koniec. Bierzemy sobie, czy tak, możemy, możemy to zrobić w parę, na parę sposobów. Możemy wziąć to i możemy wziąć na przykład kamień taki. I zobaczmy, jak to będzie się prezentować. Na przykład coś takiego. A, fajnie. A zamieńmy to na kamień na przykład. Też fajnie. Ale myślę, że zostawimy to. No ale dobra, do akwarium trzeba wrzucić rybki, więc ja dam na pokojowy, na łatwy poziom. No taki trochę szalony dzisiaj odcinek będzie. I wejdźmy w spawn. Gdzie te spawny są? Jest.
Spawn strażnik. Moi drodzy, ja sobie myślę, że mogę na coś takiego pozwolić. O nie, nie, nie. O. Dobra, dałem. Tutaj jest woda. Płynę. O, dobra, jest. Bach. <laughs> I moi drodzy, mam, kurczę, piranie w akwarium. No i co? I co jeszcze można zrobić? Widno mamy, mamy, bo mamy oświetlenie. Nagłośnienie mamy. Akwarium chcieliście, to też i mamy. <laughs> Także oczywiście tylko na Creative to zrobicie, chyba że macie jakieś, jakieś jajo strażnika gdzieś na serwerze możecie sobie kupić, ale patrzcie, zupełnie bezpiecznie. Chociaż <laughs> podejrzewam, że gdybym e, Game Moda włączył, to bym mnie zabił e, tym swoim piorunkiem. <laughs> Tutaj wystaje mogę. Nie no. A, takie rzeczy. I myślę, że domek jest w tej chwili już skończony. Nic tu więcej nie dobudujemy chyba. Nie, myślę, że jest ok. Dobra, moi drodzy, to niezbyt długi chyba ten odcinek wyjdzie nam. Nie, taki króciutki. Ale jeszcze o, w międzyczasie na koniec oprowadzę. Zobaczymy, co tutaj zbudowaliśmy. Hi-Fi, telewizor, L C D, nie, to już LEDowy, nowy model. Jakaś tam prosta kuchnia. Dość malutki ten. Łazieneczka. Też prosta. No sypialnia, mówicie, że szału nie było. No tutaj nie ma szału, też się z wami zgodzę, ale jest taka, taka troszkę inna, w nie moim stylu, w takim stylu właśnie zwariowanym. Można byłoby nawet gdzieś tutaj jakiś obrazek walnąć. O, pięknie. No i akwarium ze złotą <laughs> rybką. Zawsze. Cześć mały. Ty, ja bym cię jeszcze nazwał, ale dobra, już nie chcę się bawić. Okej, także moi drodzy, dziękuję pięknie za oglądanie. To był ostatni odcinek tego oto cudostwa. <laughs> I widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.